Siema majstry. Mam taką skrzyneczkę. Fajną, szczelną. Można ją zamknąć. Musiał zaślepić sobie tylko tutaj te dwie, dwa, dwa miejsca po, po takich włącznikach, żeby było to całkowicie szczelne. I chciałbym tu włożyć sobie tą erbetkę. Kupiłem taką za sto pięćdziesiąt złotych. Trzeba było ją tylko podłączyć. Ma już tutaj zabezpieczenia. I plan by był taki, tam mierzyłem wtedy te kable, żeby zrobić sobie tutaj w tych wejściach na dwadzieścia milimetrów przejście z tego głównego kabla, który będzie szedł od skrzynki z licznika. I tutaj jeszcze sobie wejść, bo nie mam, nie mam jeszcze zrobionej tej instalacji w garażu ze względu na to, że zostawiłem sobie tą robotę na czas wtedy, kiedy będzie w razie W, jakbym przyjechał do Polski na urlop, yy, taka zła pogoda. Ale że pogoda jest cały czas w sumie spoko, no to jeszcze tego, tej instalacji nie zrobiłem. Tak jak było pobruzdowane, tak tam zostało. No ale jeśli już skrzynka stoi elektryczna, to czemu by nie skorzystać i ten, i zrobić sobie prąd na działce. Dopóki nie zrobię sobie rozdzielnicy już yy, taką na stałe, no to na razie by zostało tylko to, byłoby tutaj szczelne, zamknięte, deszcz by nie padał i tyle. On jest tutaj do dwudziestu pięciu amper, więc powinien to sobie ogarnąć. Bez problemu powinien trzymać wszystko i ten. Więc bym wlazł sobie najpierw tutaj głównym, tu wyszedł z garażu, a tu wlazł do, do skrzyneczki. Miałbym z-, rozłączany, można tu założyć kłódkę. Będzie dosyć wysoko, yy, żeby tam kabli nie ucinać, no to bym to tak zrobił, żeby to wstawić sobie tu. Nie wiem, czy to mi się tutaj pomieści wszystko. Najwyżej by zrobił o w ten sposób coś takiego. I tu by miał... Kurde, jakby to zrobić, żeby to... Żeby mnie to się tu pomieściło. Tak też nie mogło być. Chyba, żeby tak zrobił. Czekajcie. Ech, albo tylko to bym założył. To bym założył. A tu tylko tą puszkę wtedy, bo puszkę też kupiłem. Kurde, też się pinda nie chce zmieścić. O, a jakby tutaj to zrobił? No czekajcie. By inaczej to zrobił wtedy. Jakby to zrobić tak. O.
I tu by z tej puszki powychodził po prostu sobie hops hops. W niej byś sobie połączył wszystkie fazy, najwyżej ewentualnie wtedy garaż. I to, i tyle. I tak bym to zrobił. Także miał tu miejsce. Dobra, rozkminię to jakoś i wtedy zobaczymy, co to będzie. Ile to tu mi tutaj ma? To będzie czternaście. To jest dwunastka. To muszę inne wziąć. I chodźmy tu. Zobaczymy, co ty ten Parkside warty jesteś. Jest tu czternaście. To rozwiercimy na szesnaście. Czekajcie, gdzie ja to wymierzyłem tutaj. Teraz mamy dwanaście. I mamy szesnaście. Dobra. I tu też. Ile tu jest? Okej. Sprawdźmy, czy mi się to tu zmieści. O, byłoby spoko. Dobra. Teraz jeszcze fajnie jakby... Może i nie wejdzie, ale może by ta weszła. Ta by mogła wejść, to by tak fajnie to przycisnęło. Bierze jak... Jak elegancko bierze. O! Tego jeszcze muszę tu zjechać trochę. <clears throat> Tamten ładnie siadł. Hmm.
Tak. Teraz po sprężynowej cyk. Jeszcze jedna sprężynowa gdzieś tu powinna być. Nic tu nie ma. Już żeś zgubił. Chłopie. Nie pij tyle. Gdzie ona jest? Dobra. Zapożyczymy tutaj. Zapożyczymy stąd. O, tak. Tam się fajnie zaprze. I to już będzie nam tam trzymać dobrze. No, wykorzystałem te śruby tutaj wystające, co były, żeby to przykręcić. No i będzie dobrze. Tam nie dziurawić tego boku już z tyłu. I teraz co? Teraz to przyjdzie nam tu. To przyjdzie nam tu. Będziemy mieli klapki na dół. I tu będzie tak. Dobra. Teraz tylko co? Teraz tylko zasilanie. Pokaż no tu. Jak ty tu wyglądasz. Może nie będzie wyglądał wcale aż tak źle. To z demontażu ze Szwecji. Tak. By to tu wyglądało. Raz, dwa, trzy. Tu jest neutral. Nie wiem, czy to by tu wlazło. Bo tak byśmy musieli co? Tu wtyknąć dwa, nie? Hmm, no chyba nie wejdzie. W środku dobrze wygląda. Jakby tu pod zacisk jeden wrzucić, to nie? Neutral też wek. Nie, nie wejdzie, kurde. Rwi pan, jak to ten mówi, kurwa. Pojedynczo. Dobra. By było. Chyba też tu weź, bek. No to żaden dławik to to nie jest, tylko to jest wycięte. Myślę, że to dławik jest. Dobra. Teraz to wykręć stąd. Tak. No chodź tu. No z tym tutaj podłączeniem akurat to by nie było problemu, żeby to, żeby to tam podpiąć. Dobra, mamy to wywalone. Zostaw te kabelki tu. On coś tu pęknięty mnie tu jest. Ale to chyba nie robi. Daj go tu dokręć tylko mocno. O. To by, to by działało. Dobra. Teraz co by to byłoby wtedy tu? Tam by zrobił zaraz dziurki, żeby się wstrzelić. To jest jedynka i dwójka. I by tu tam tyle jakąś kłódeczkę założył, żeby, żeby nikt tego nie włączał. No. Teraz pomyślę chwilę i zobaczymy dalej, jak mi to tam wyjdzie.
Dobra, mam tutaj odznaczone, tak żeby to mi tutaj się zeszło. W miarę fajnie. Więc środki tutaj wyznaczymy w tym miejscu. Tak. No i teraz, żeby tak to było tu po środku. To tu. I tu. To takie dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Już oczywiście se machłem nożem, nie? Bo musiałem. Tak, tutaj daj tam z tego papierka. Mamy tu dwadzieścia sześć zrobimy wtedy, nie? Ok. I druga strona tak samo. Czyli dwadzieścia sześć to jest trzeci. Trzy zostaje. Ok. Wejdzie to tu? No i byłoby spoko. No widzicie, tu nam przechodzi. No może nie jest to tam idealnie, no ale zawsze to lepiej, lepiej tak niż, niż na oko, nie? Teraz stąd sobie wpuścimy tam zasilanie. Tu wpuścimy sobie na razie zasilanie główne plus yy, uziemienie zero, a później będziemy się martwić, jak już się zrobi ten instalację w garażu, żeby to jakoś yy, podpiąć razem. Zamontowane. Jakbyśmy to tutaj zamontowali, żeby tego nie przedziurawiać znowu. Przykleić, przykleić to. Wezmę to, wezmę to, skręcę ze sobą i tyle. Też tak nie bardzo skręcać. Dobra, skręcimy to. Zaznaczę sobie tylko gdzie. Później to silikon tam dokleję i tyle. W razie czego się oderwie. I tutaj. O. Za mocno.
Tak, i to się przyklei. Będzie gicior. Teraz weź to najlepiej przykręć. Znaczy się przykręć, przyklej. Tak. Okej. Teraz to tutaj zalepimy, żeby nam nic nie wyschło. Okej. Ale octem wali. Żadnych dziurek tu nie będziemy mieć. No i dobra. Jestem tutaj przy tym, przy tej rozdzielnicy mojej fikcyjnej. Jak to, co to tutaj jest tak zrobione? Dziwnie. Tak damy, o, żeby to było za tym. Cyk. No a teraz to będziesz na pewno mierzyła dobrze. Dobra, i teraz byśmy co? To się nam tu zmieści? Chyba ją. Damy sobie tu jednego wkręcika. Nie ma tak jak wkręty z demontażu. Dobra. Tak. Tu dotąd musimy dojechać, bo na razie mi tylko dotąd kabel sięga od, od garażu, więc tam dotąd dojedziemy. Yy... Raz, dwa. Ile tam damy? Trzy. Na końcu też damy długiego. O. Tak. Tak. I tak.
Dobra. Tak to może zostać. Tu byśmy może to dali. Delikatnie. Cyk. Tata sobie kosi trawkę, bo nam tu pozarastało. Przez tą chwilę. A później to się zrobi takie krzaczory, że... Dobra. Obrobione. Chyba jakaś awaria. Najpierw to wziąć i tu przykręcić. Mamy tak, kołeczki cztery. Teraz czy ten dławik tu przejdzie? E, on by tu wlazł, dobrze. No. Ołóweczkiem powinno się udać. No i to skończę, zabieram się wtedy za podmurówkę tak pięć centymetrów i tam pouzupełnianie tych miejsc, gdzie mam tam przy podciągach. Jakąś deseczkę bym musiał tutaj sobie przykręcić, żeby mi to nie opadało. Okej. Okay. Na środek. O. Tak. I odznacz, chłopie. Teraz. Raz. Dwa. Nie wiem, czy to się uda. Trzy. I tu jeszcze.
Okej. Teraz wyjmij. No kurwa. Co nam tu blokuje? Cyk. Wywiercimy, kołeczki się wstawi. Musimy, musimy mieć bardziej tu. Ale tu byśmy musieli mieć bardziej tu. Dobra. Nie tylko nie po palcu, chłopie. Dobra. I teraz weź go tam się... Ugnij się tam fajnie. Jak to zadziała, to cud. Siła. Dwa gniazdka. Niech podłączają tutaj. I powinien być prąd. Dzieci nie dosięgną. Szczelne jest. Powinno działać. Czekamy tylko wtedy na licznik. A ja co się zajmuję teraz tymi tutaj podmuróweczkami. Czyli najpierw docinam sobie yy, pięciocentymetrowe paski. Tu nad, nad prożami wychodziło, że będzie dziesięć albo dwanaście. Tak, żeby był pustak na pół. Tu wszędzie pięć, pięć, pięć. Tu muszę domurować na równo. I tak jak tu jest ten mały kawałek, no to już jest ok. Tu już jest nadproże tak jak ma być. I tutaj tak samo wysoko jak ten słup muszę tam wymurować. Zagrać się ze wszystkim. Dopiero wtedy mogę się brać za zaszalowanie tego stropu. Także najpierw będę sobie ciął na plastry te pustaczki, te pustaczki, beton komórkowy. Nie ma na co patrzeć, tylko najpierw sobie potnę, później klejem. Jak już będę miał klej, no to wtedy od razu będę tylko kleił. Myślę, że sobie poukładam yy, na każdej tutaj powierzchni na sucho, a jak już będę miał wtedy na sucho poukładane, to dopiero zacznę kleić. Dobra, działam.